Cześć ludziska, z tej strony maxim1980. Dzisiaj z cyklu 15-minutówek pokażę Wam grę Tron Evolution. Ja dość średnio do tej gry podchodzę, ale ocenicie sami. Wiem, że spore grono jest fanów tego tytułu. Mi tak bardzo on się nie podoba. O, gdzieś tutaj spadłem. Dość dziwne te sterowanie i ogólnie średnio mi się podoba klimat, ale dla fanów filmu pod tym samym tytułem być może będzie to tytuł bardzo dobry. Ok. Ja mam może z 20 minut gry za sobą. Także pokazuję Wam ten śmieszny sposób tutaj poruszania się. Ok. Możemy tutaj też właśnie, jak widzicie, uderzać tym dyskiem. Wspinać się po ścianach. Dobra, ja lecę dalej. Wedle tutaj wskazówek. No, troszkę zły bok się wybiłem. Teraz włączyliśmy sobie przejście. I teraz musimy powrócić z powrotem. Ja tylko tutaj przyzwyczaję się znowu do tego sterowania. Miałem trochę przerwy, jeżeli chodzi o ten tytuł. A tak jak mówię, grałem tylko 20 minut, gdyż nie za fajnie mi się podoba do tego czasu, co grałem. Być może dalej gdzieś się coś rozkręci. Jak widzicie, wszystko tutaj mamy cyfrowo. Co się stanie, jak wejdziemy tutaj w te plamy? Porazi nas, także musimy uważać, gdzie depczemy. Dobra. Tutaj chyba ładujemy się na tej ścianie, na tym znaczniku. Teraz on zgasł. Taki krótki tutorial. Oczywiście ten tutorial tam wcześniej był dłuższy, ale ja go w tej chwili oleję. Będziemy lali. Jak widzicie, mamy jakąś postać tutaj pokonaną. Jakiś obiekt z energią. Jak widzicie, jakaś trofka mi wpadła. To tutaj utwierdza was, że nie grałem wcześniej. Trofki dość wpadają i co jest śmieszne, ja tą grę mam w angielskiej wersji językowej, a trofea, znaczy się opisy do trofeów, są w języku polskim.
Ja tutaj staram się jeszcze coś naciskać. Zobaczymy, co tutaj ciekawego mamy w klawiszologii. Ładujemy tutaj jakiś wyskok. Też oczywiście walczymy wręcz. Mele. Używając tych ataków tutaj. Dobra, ja tutaj coś muszę pokombinować z tym obiektem. Jeszcze nie wiem co, tak naprawdę. Chyba że musimy się wspiąć wyżej. Chyba tak. Dobra, podładowaliśmy sobie trochę energii i wspinamy się wyżej. To przejście jest nieaktywne w tej chwili. Tam mamy drugie, też jest nieaktywne. Dobra, przejdźmy po tych znacznikach. Bieganie po ścianie tutaj jest <laughs> na porządku dziennym, że tak powiem. Jeszcze raz tutaj powrócę do tego biegania. Kamera nie zawsze dobrze się nam tutaj ustawia, tak jak widzicie, ja tutaj failuję straszliwie. Trzeba się przyzwyczaić. Sterowanie jest dość dziwne, tak jak mówiłem. Ja może zaczekam, aż mi się kamera ustawi i biegnę dopiero teraz. Tutaj coś jest. Jakiś kawałek dysku zebraliśmy. Ja tutaj się jeszcze rozglądam, co my tutaj możemy zrobić w tej chwili. Chyba dupa. Musimy podejść chyba teraz do tego obiektu na środku. Zobaczmy tutaj jeszcze na selekcie. Jednak tutaj. Ja coś sfajlowałem. Po wciśnięciu selektu oczywiście kropkami nam pokazują, gdzie mamy iść. A jeszcze tam do góry musimy wejść. Dobra. Także widzicie, takie faile z mojej strony. Przełączamy następny przełącznik. Otwierają się kolejne drzwi. Dobra, będziemy mieli walkę, bo już widzę przeciwników. Pseudo taki slasher, ale średnich lotów naprawdę.
I niech zgadnę po ściance tutaj. I przełączamy następny przełącznik. Ok, jakaś muzyczka, to może jest coś ciekawego będzie się tutaj działo. Chyba jakiś wirus tutaj pokrył to wszystko. Musimy ich lać. Jak widzicie, jakieś efektowne wyskoki, super, hiper, ninja, motherfucker. Także tej walki będzie dość trochę, z tego co tutaj widzę. Rzucajmy tymi dyskami. A niestety razi mnie tutaj ten wirus, nie mogę wyżej podskoczyć. Jakieś trofki następne wpadają. Ale tak naprawdę nie mam jakoś radochy z tej gry. Dziwny ten klimat, po prostu klimatem musi to komuś przypasować. Oczywiście jak zwykle pozostawiam do oceny ten tytuł wam, bo to nie znaczy, że coś, co mi się średnio podoba lub nie podoba, nie będzie się podobało wam. W każdym razie ważne, żebyście zobaczyli, przynajmniej jak to tutaj wygląda. Tutaj te wirusiole nam się non-stop naparzają. Dobra, mi się udało tutaj podejść i tu coś ładujemy. Jakiś dany obiekt. Ok, i mamy następne przejście, także nie muszę z nimi walczyć do końca. No niestety jakoś krzywo biegłem. No to sterowanie to boli. Albo ja nie jestem przyzwyczajony akurat do takiego sterowania. Także leję dalej. Cały czas próbuję tutaj, może od skosu. Ok, udało się. Przejdźmy gdzieś dalej. Co jeszcze chciałem powiedzieć, ten tytuł wspiera technologię 3D i Move'a. Nie mam zamiaru tego na Move'a włączać tak naprawdę. Jakoś nie widzi mi się. Lejemy tutaj dalej tych przeciwników. Jakiś mega super hiper komba.
I zbieramy ich pozostałości. Dobra, rozejrzyjmy się, co tutaj jest dalej. Tu jest jakieś przejście, które w tej chwili jest zamknięte, także będziemy musieli znowu coś tutaj pokombinować. Aha, tu jest włączony następny przełącznik. Ok, i oczyszczamy następną część. Zobaczmy na selekcie, gdzie mamy śmignąć. Tutaj nam się włączył następny. Ok, i mamy następne drzwi otwarte. Coś się wczytuje, zobaczymy, czy będziemy mieli tutaj coś ciekawego, czy będziemy mieli tutaj coś, co mnie przykuje na dłużej dopada, bo jak nie, to po tym gameplayu wyłączam tą grę. Jakieś stacje. Ok, gdzie możemy się upgrade'ować, może już coś mogę. Tutaj widzę, że od którychś leveli, czyli w tej chwili jeszcze nie mogę tego tutaj upgrade'nąć. Jest tego dość trochę. Tutaj widzę, coś mogę brać. Zainstalujmy sobie. 2 mega. Dość śmiesznie to wygląda, jeżeli chodzi o instalowanie tutaj tych wszystkich ulepszeń. Ok, jest tego dość trochę. Tu możemy sobie jeszcze customizować, <laughs> że tak powiem, jakieś inne pierdołki. Dobra, ja tutaj to wyłączę, nie będę się tym bawił, bo szkoda gameplayu. Idziemy dalej. Jakieś następne walki, znowu przełączanie tych dziwnych podstacji, czy jak to tam nazwać, cholera wie. Ale nigdy nie byłem fanem Trona, być może dlatego ta gra średnio mi się podoba. Ok, jesteśmy tu i mamy coś tutaj, jakąś możliwość. Tutaj dość dziwne budowle. I spadłem. <laughs> Ok. Importuje się backup. I będziemy próbować dalej. Tu coś jeszcze jest, ale też w tej chwili nieaktywne. Musimy znowu rozpieprzyć tych wrogów.
Dobra, lecimy dalej. Ja tutaj kombinuję, czy coś tutaj się da nacisnąć, ale nie widzę. Dobra, weźmy teraz rozbieg tak, jak się powinno to robić i lecimy dalej. Dobra, tutaj. I lejemy kolejne cele. Ok, przejście nam się tutaj <clears throat> otworzyło. I mamy jakieś demko, także kawałek demka zobaczymy.
Am I still to create the perfect system? Yeah.
Sobie tutaj ziomki pogadają. I zobaczmy, co my tutaj będziemy mieli. Niech zgadnę, będziemy mieli walkę.
Flynn, go! By the order of Clue, stand down!
Ok. Także ja sobie tutaj tłukę. Powoli gameplay się kończy. Jak możecie, to oceniajcie, komentujcie. Po tym gameplayu ja chyba będę jednak wyłączał ten tytuł, bo nie za bardzo przypadła do gustu mi ta gra, ale oczywiście jak zawsze pozostawiam wam do oceny, czy będziecie chcieć grać w ten tytuł, czy nie. Tak mniej więcej wygląda kawałek Trona Evolution. Trzymajcie się na razie, hej, mam nadzieję, będziemy się widzieć przy następnych gameplayach dotyczących różnych gier. Trzymajcie się.